Czy twój pies naprawdę czuje winę, kiedy narozrabia? Czy machanie ogonem oznacza zawsze radość? I czy suchy nos to znak choroby? W tym odcinku obalimy 10 najpopularniejszych mitów o psach, w które ludzie nadal wierzą. Ale ostrzegam, niektóre mogą cię naprawdę zaskoczyć. Zostań do końca, bo mit numer 1 może całkowicie zmienić twój sposób patrzenia na psy. Mit numer 10. Machanie ogonem oznacza radość. Zaczynamy od klasyki. Jeśli pies macha ogonem, to jest szczęśliwy. No cóż, nie zawsze. Psy mogą machać ogonem, kiedy są zestresowane, zaniepokojone albo nawet agresywne. Jak rozpoznać różnicę? Jeśli ogon jest uniesiony wysoko i sztywny, pies może być napięty lub agresywny. Jeśli ogon jest nisko i rusza się delikatnie, to może oznaczać strach. Najlepszy znak radości? Machanie ogonem w poziomie i całe ciało poruszające się z entuzjazmem. Mit numer 9. Psy widzą świat czarno-biały. To chyba jeden z najbardziej rozpowszechnionych mitów. Ludzie wciąż myślą, że psy widzą świat w czerni i bieli. Ale to nieprawda. Psy widzą kolory, tylko inaczej niż my. Dla nich świat jest bardziej żółto-niebieski. Nie widzą dobrze czerwieni i zieleni, ale świetnie rozpoznają ruch. Więc następnym razem, kiedy kupisz swojemu psu czerwoną zabawkę, pamiętaj. Dla niego wygląda ona raczej jak odcień brązu. Mit numer 8. Suchy nos oznacza, że pies jest chory. Ile razy słyszałeś? O nie, mój pies ma suchy nos, na pewno jest chory. To mit. Suchy nos nie oznacza automatycznie choroby. Psy mogą mieć suchy nos z wielu powodów. Po prostu spały. Przebywały w suchym miejscu. Są odwodnione, ale to nie zawsze oznacza chorobę. Jeśli twój pies ma suchy nos, ale zachowuje się normalnie, nie panikuj. Mit numer 7. Jeden rok psa to 7 lat człowieka. Przelicznik. Jeden rok psa równa się 7 lat człowieka to mit. Prawdziwy wzór jest bardziej skomplikowany. To znaczy, że psy starzeją się szybciej w pierwszych latach życia. Potem proces spowalnia. Duże rasy starzeją się szybciej niż małe, więc jeśli twój pies ma 2 lata, to w ludzkim wieku ma około 24 lub 25 lat, a nie 14.
Mit o psach numer 6. Psy nie mogą jeść warzyw i owoców. Czy pies to wyłącznie mięsożerca? Otóż nie. Psy mogą jeść warzywa i owoce, a niektóre są dla nich bardzo zdrowe, takie jak marchewka, jabłko, dynia, borówki. Ale uwaga! Są produkty, które są dla nich toksyczne, czyli cebula i czosnek, winogrona i rodzynki, awokado. Mit numer 5. Psy czują się winne. Czy twój pies robi winne oczy, kiedy coś zbroi? Cóż, on wcale nie czuje się winny. To, co widzisz, to raczej reakcja na twoje emocje. Pies widzi, że jesteś zły i próbuje cię uspokoić. Więc następnym razem, gdy twój pies patrzy na ciebie tymi wielkimi oczami, on nie przeprasza. On po prostu wie, że jesteś zły. Mit o psach numer 4. Psy nie potrzebują ochrony przed zimnem. Przecież psy mają futro, więc nie muszą nosić ubrań zimą, prawda? Błąd! Nie wszystkie psy są przystosowane do zimna. Niektóre rasy, jak husky czy malamuty, radzą sobie świetnie, ale rasy krótkowłose, takie jak chihuahua, whippety czy dobermany, szybko marzną i mogą nawet doznać odmrożeń. Jak rozpoznać, że twój pies marznie? Drży lub podnosi łapy z ziemi. Kuli się lub próbuje się schować. Jego uszy i ogon są zimne w dotyku. Rozwiązanie? Jeśli jest mróz, rozważ kurtkę dla psa. To nie moda, to dbałość o zdrowie. Mit o psach numer 3. Sucha karma jest lepsza od mokrej. Niektórzy właściciele są przekonani, że sucha karma jest najlepszym wyborem, bo dba o zęby psa i jest bardziej naturalna. Ale czy to prawda? Nie do końca. Fakty są takie. Sucha karma nie czyści zębów. Osad nadal się gromadzi i psy wciąż potrzebują szczotkowania zębów. Mokra karma często zawiera więcej białka i mniej wypełniaczy niż sucha. Najlepsza dieta to ta, która jest dobrze zbilansowana. Nie chodzi o to, czy karma jest sucha czy mokra, tylko o jakość składników. I co najważniejsze, nie wybieraj karmy na podstawie formy, ale sprawdzaj skład. Mit o psach numer 2. Psy nie powinny spać w łóżku z właścicielem. Nie pozwalaj psu spać w łóżku, bo cię zdominuje. Słyszałeś to kiedyś? Cóż, ten mit nie ma żadnych naukowych podstaw. Psy śpią w łóżku, ponieważ czują się bezpiecznie obok swojego człowieka.
Lubią ciepło i komfort. Budują więź z opiekunem. Badania pokazują, że spanie z psem może obniżać stres i poprawiać jakość snu. Ale oczywiście, jeśli pies zaburza twój sen lub masz alergię, lepiej, żeby spał na własnym posłaniu. I ostatni mit numer 1. Psy nie rozumieją słów, tylko ton głosu. To najciekawszy mit. Ludzie myślą, że psy reagują tylko na ton głosu, ale badania pokazują, że psy naprawdę rozumieją słowa. Eksperymenty wykazały, że niektóre psy potrafią zapamiętać nazwy nawet 1000 różnych przedmiotów. Więc twój pies rozumie więcej niż myślisz. I to już wszystko na dziś. Teraz pytanie do ciebie. W który z tych mitów wierzyłeś? Napisz w komentarzu. I nie zapomnij, zostaw łapkę w górę, jeśli kochasz psy. Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia.